Cześć, witam Was na kanale KME, ja jestem LPG Majster i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam Volkswagena Polo piątej generacji z 2018 roku z silnikiem 1.0 TSI o mocy 95 koni mechanicznych. Ale powiem również o większej ilości samochodów z grupy Volkswagena i instalacji gazowej KME, którą możemy te silniki zasilać. Zrobimy to jednak na przykładzie tego Polo. Zapraszam do oglądania. Polówka z roku 2018, trzycylindrowy silnik. Uruchomię go. 5 biegów manualnie. Są tu też skrzynie przy tym silniku sześciobiegowe, są też siedmiobiegowe DSG. Te silniki występują trzycylindrowe nie tylko w wersji 95 koni, ale i w wersjach silniejszych. Mało tego, pakowane są do większych samochodów niż to Polo, aczkolwiek Volkswagen Polo urósł, a ja rosnę i rosnę latem, zimą na wiosnę. Polo piątej generacji jest już wielkością Volkswagena Golfa czwartej generacji, przypomina, czyli to, co było powiedzmy 20 lat temu w Golfie, to dzisiaj jest w Polówce. Zapinam jedynkę, opowiem Wam trochę, jak się jeździ tym Polo, opowiem Wam o naszej instalacji gazowej i zaproszę Was również na kolejny odcinek z Volkswagenem Polo z moim kolegą Mariuszem, który na co dzień eksploatuje ten samochód. Jest naszym przedstawicielem naszej firmy i doradcą technicznym z Poznania i doradza warsztatom z całej, powiedzmy, lewej strony Polski, patrząc na mapę. Mariusz ma 20 lat doświadczenia w autogazie, pracuje u nas i zrobię z nim odcinek, gdzie pogadamy właśnie o autogazie i w kontekście silnika 1.0 TSI, tak bardziej technicznie. Natomiast dzisiaj opowiem o tym samochodzie dla kierowców. Także zapraszam, ruszamy. Jedynka i jedziemy. Jakie jest takie pierwsze odczucie z tego samochodu? Mianowicie, tak jak w każdym Volkswagenie, nie porywa jakoś designem, ale wszystko jest na swoim miejscu, wszystko jest pod ręką, dobrej jakości. Skrzynia biegów jest długa, ponieważ jest to pięciobiegowa skrzynia, a są długie przełożenia, mamy duże prędkości na poszczególnych biegach i pomimo, że to jest tylko silnik 1.0, on sobie doskonale z tym radzi.
Jest to też bardzo ekonomiczne i oszczędne auto i jeszcze do niedawna moglibyśmy powiedzieć, po co tu zakładać gaz, skoro to wcale dużo nie pali. Otóż, jak wiecie, 2022 rok, czerwiec, ceny benzyny wywindowane prawie pod 8 zł, na niektórych stacjach przy autostradach ponad 8 zł, ceny gazu w granicach 3,30, 3,40, więc jak sami widzicie, różnica jest tak znaczna, że opłacalność gazu w tym momencie jest na bardzo dobrym poziomie. Po około 12 tysiącach kilometrów zwróci się instalacja, koszt zakupu instalacji i montażu. Celowo nie powiem Wam tutaj w tej chwili o cenie, ponieważ ceny, nie wiem kiedy będziecie oglądali ten film, ceny ulegają zmianie, ale powiedziałem Wam dwie najważniejsze rzeczy o tym, jaka jest różnica w cenie między gazem LPG a benzyną i o tym, jaka jest stopa zwrotu tej inwestycji. Polówka ta jest u nas w firmie od 2018 roku od nowości. Przejechane już ma 118 tysięcy na naszej instalacji KME Direct Model 2. Oczywiście sercem tej instalacji jest sterownik Direct. Najnowsze oprogramowanie Dynamic, które tu w tej chwili mamy, powoduje, że ten silnik pracuje naprawdę doskonale. Od razu Wam powiem, jakie Mariusz notuje spalanie. Otóż od 5,5 litra, w cyklu mieszanym oczywiście mówimy, spalanie gazu oscyluje między 5,5 a 7,5 litra. Do tego niezbędna jest dolewka benzyny, ale dolewka tutaj jest na poziomie pomiędzy pół litra benzyny a 1 litrem, jeżeli mówimy o mieście. No, zimą pamiętajmy, że żeby silnik mógł zostać zasilany gazem, to reduktor, w naszym przypadku jest to reduktor TUR, musi się rozgrzać do temperatury minimum 30 stopni, aby gaz w postaci ciekłej mógł przejść w fazę lotną i wtedy jest możliwe zasilanie gazem LPG silnika. W związku powyższym zimą faza rozgrzewania trwa nieco dłużej, no i wtedy możemy się liczyć z około zużyciem benzyny na poziomie 1,5 litra na 100 km. Oczywiście to są wszystko orientacyjne dane, wszystko zależy, w jakich godzinach ktoś jeździ, przy jakim natężeniu ruchu, czy lubi jazdę dynamiczną i tak dalej. Wjechałem teraz na odcinek szutrowy, więc odejdziemy trochę od tematu gazu. Słuchajcie, ten Volkswagen moim zdaniem nic nie puka, nic nie trzeszczy. Zawieszenie jest, on się pewnie prowadzi, ale jednocześnie ma dość komfortowo to zawieszenie. To są takie dwie sprzeczności, bo albo jest twardo i sportowo, albo jest komfortowo. Tu natomiast jest świetnie na asfalcie i świetnie na tym szutrze. Także tutaj wielki plus. Zresztą Mariusz bardzo chwali ten samochód Że jeździ mu się nim naprawdę dobrze, że ergonomia i wygoda jest na dobrym poziomie. Robimy nawrót, nie będę szalał na ręcznych hamulcach, bo nie o to tutaj chodzi, ale zaproszę Was do oglądania filmów z rajdów KME Gazmot Motorsport, nasza drużyna rajdowa, także zapraszajcie, oglądajcie i lajkujcie. I przechodzę dalej do opisu naszej instalacji gazowej. Powiedziałem już o reduktorze, o sterowniku, o reduktorze. Bardzo istotną rzeczą są wtryskiwacze, trzy wtryskiwacze, bo trzycylindrowy silnik, wtryskiwacze Fenix naszej rodzimej produkcji, powstające u nas w Łodzi, nie w Chinach, bo tu już słyszałem takie opinie, że a to w Chinach robią wszystko. Nie, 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 absolutnie. Wszystko jest produkowane u nas. Zbiornik gazu, warto o tym powiedzieć. Polówka oryginalnie kupiona z salonu nie miała koła zapasowego. Miała zestaw naprawczy z kompresorkiem, ale ma bardzo dużą, fajną wnękę w bagażniku, gdzie zmieścił się zbiornik gazu w miejscu koła zapasowego o pojemności 56 litrów brutto. W praktyce zatankujemy tutaj około 44-45 litrów gazu i słowa Mariusza, przy jeździe na trasie ekonomicznej, takiej może niewolnej, ale rozsądnej, jesteśmy w stanie na jednym zbiorniku gazu pokonać do 700 km. Mamy, tak jak wspomniałem, bardzo długie przełożenia biegów i pomimo, że ten silnik ma małą pojemność, bo to jest zaledwie 1 litr, ale jest tu szereg innowacyjnych rozwiązań zastosowanych przez Volkswagena, między innymi wtrysk bezpośredni potrafi podawać porcję paliwa przy ciśnieniu 350 barów. To jest coś niesamowitego. Są bardzo krótkie dawki. Mało tego, potrafi podawać 5 dawek na jeden cykl pracy, poszczególnego cylindra. Dopiero po rozgrzaniu do temperatury roboczej 90 stopni tych dawek jest mniej. Czyli pomimo, że to jest prosty, wydawałoby się, że prosty trzycylindrowy silnik i tutaj bardzo wielu ludzi trzycylindrowcami na gaz popularnym samochodem jest Dacia. Głównie mówię tu o Dacia Duster i silniku z Dacia Duster. To powiem Wam, że to w ogóle są dwa różne światy. Silnik Volkswagena w wersji TSI na wtrysku bezpośrednim, a silnik ten prosty z Dacii to są dwa różne światy. To w ogóle nie ma o czym mówić. Ten silnik naprawdę charakteryzuje się zupełnie inną kulturą pracy, trwałością i Jestem na tak, jak nie lubię trzycylindrowców, bo dla mnie trzycylindrowiec to ja uznaję, że V6 to jest pierwszy taki prawilny silnik, jak dla mnie, ale to jest oczywiście moja opinia. Tak tutaj ten trzycylindrowiec naprawdę robi robotę. A dlaczego on robi robotę? To się dowiecie w następnym odcinku, jak spotkam się tutaj z Mariuszem i ja Wam wtedy opowiem o technicznych tematach, jakie tu są rozwiązania w tym silniku, jakie Volkswagen zastosował. Natomiast Mariusz uzupełni to o tematy elektroniczne z zakresu sterowania dawkowaniem gazu. Mogę tylko powiedzieć, że jest to silnik bardzo trudny do wyregulowania. Inni producenci, nasi konkurenci, z całym szacunkiem, no chyba mają problem, żeby zagazować ten silnik. My w KME, nie mówię, że było łatwo, ale mamy już 4 lata ten samochód i wiemy o nim praktycznie wszystko. Więc zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania. Zapraszam Was też do odwiedzenia strony kme.eu. Tam macie mapkę z polecanymi przez nas warsztatami. I jedyne, co mogę powiedzieć na minus, że kolejki teraz w naszych warsztatach no, sięgają nawet 2 miesięcy. Tyle ludzi przerabia samochody na gaz KME. To wszystko w tym odcinku. Żegnam się tradycyjnym na gazie. Cześć!